Oj, mam nadzieję, że to boleń. Jest. Dzisiaj w sumie 5 ich zerwałem, więc no, stówka w plecy. Siedzi. Cześć, siemanko, 6:30, poranek, już taki można powiedzieć, że późny jak na tą porę roku, a ja z Wiolą lecę dzisiaj nad Odrę na zawody wędkarskie i będziemy rywalizować między sobą. Ciekawe, kto będzie lepszy. Mam nadzieję, że to będzie oczywiście Wiola, bo ja to jestem taki tylko pionek.
Że to będziesz ty. <laughs> Tak.
Pionek do grania, więc co? Lecimy nad Odrę, mam nadzieję, że cokolwiek złowimy, bo ostatnio było z tym różnie, ale może dzisiaj będzie dobrze. Więc co? My lecimy. Jest pierwsza ryba z zawodów. Niestety nie nagrałem holu, bo kamera mi się nie włączyła, ale już jest pierwsza rybka. Wracaj. No dobra, to pierwsza ryba wpadła. Już jest. Ja sobie tutaj dopiero kamerkę włączyłem. Wcześniej mi się nie załączyła, nie zauważyłem tego. Niestety się nie nagrało. No ale już jest włączona. I oddaję pierwsze rzuty właśnie. Dosyć szybko wpadła ta rybka, bo po 3-4 minutach. Więc fajnie. No i co, teraz szukam następnych. Już pierwsza ryba jest. I mam nadzieję, że jeszcze kilka wpadnie. Zmieniłem główkę. A tamtej jeszcze mi fajny klenik odprowadził w łopka. No taki pod 50. Ale tylko odprowadził. Niestety. Szkoda, bo by była fajna rybka. Teraz przechodzę na tą główkę. Pierw spróbuję troszeczkę okoniówką obrzucać ten szczyt główki i zaraz innymi przynętami. Lampa fajna, grzeje ostro. A na razie cienko. Cienko. Już ponad godzinę jestem. Z początku ten okonek i potem nie za bardzo się działo. Jedynie ten klenik, co wyszedł, co widziałem. A tak poza tym lipa, lipa, nic się nie dzieje. Dobrze. Próbuję różne przynęty, ale na razie bez aktywności jakiejś większej. A nic, kurczę, ostatni raz żyłkę biorę na łowienie takie. Jednak plecionka to plecionka. Jestem przyzwyczajony do niej i po prostu dobrze mi się łowi. Ta żyłka mi się rozplątuje w kur... tylko. Masakra.
Jest. Okonek, ale nieduży. Mały kajtuś. Taki malucho. Szkoda, że nie ma wymiaru, ale taki jest. Malusio. Taki maluch. Wraca do domu. No masakra jest. Jest. Same kajtki. Następny malusio. Jest następny. Maluch. Takie maluszki biorą. No i się jeszcze w błocie zaplątał. No tu udaje się dziubać te okonki, ale same małe. Więc zaraz zmieniam lokalizację na następną. I może gdzieś większego dorwę. Bo te małe to nie interesują mnie. No jakby miały z 20 cm to ok. Ale takie 16-17 cm to już nie. Siedzi. Następny okonek. A ten też nie ma wymiaru. Też następny maluszek. Same małe tutaj są. Uciekam. Idę na następną główkę. No tam się widziało. Te okonki brałem, no ale co z tego, jak to same poniżej 20 cm. A takie dzisiaj mnie nie interesują w ogóle. Bolenie dzisiaj nie śmigają, więc próbuję póki co tym ultralightem. Póki jeszcze wiatr nie wieje za mocny, bo później ma być mocniejszy. I jeszcze da się łowić w miarę dobrze tym ultralightem. A jakieś tam okonki skubią, ale na razie małe. Może uda się jeszcze coś większego wytarmosić. Zobaczymy. Pewno czy popróbuję wopkami, cykatką też obrzucam tą główkę. I może coś się uda. No, dotarłem do takiej fajnej zatoczki. Może tutaj jakieś okonki gdzieś się skrywają. Fajnie to wygląda. Ale już wiatr zawiewa. Tą plecionkę mi robi z niej balon niestety.
Jest. Jest ryba. Idzie mi w nurt. Coś większego. Chodzi ładnie, ale co to jest, to nie wiem. Nie o taką rybę walczyłem. No to duży boleń okazał się leszczem podhaczonym. A już w głowie miałem myśl, że może to być naprawdę fajny bolo. No i okazał się pięknym kaputnikiem. A ja łowię dalej. Próbuję jeszcze coś złowić, pomimo że ta kotwica jest w ręce. W domu sobie ją wyciągnę. Tutaj już się nie będę z tym bawił. Jest. Strzelił. Oj, mam nadzieję, że to boleń. No to strzelił fluorokarbon przy tej rybie. I to był chyba bolek duży. Naprawdę duży bolek. Ej, kurde, szkoda. Szkoda tej ryby, bo no by była nieźle punktowana. A tak to tylko się smakiem obeszło. No pech, pech, kurde. Jak nie ten leszcz, który no wkurzył mnie, <laughs> to teraz jeszcze bardziej się wkurzyłem, bo to naprawdę mógł być duży boleń, bo już no nie wiem co powiedzieć. No kurczę, trochę lipa. No nic, no tak bywa, są i porażki na rybach. A szkoda, że dzisiaj akurat. Jest. Jest polo. Strzelił.
Jest taki bolo. Udało się. Widziałem, jak tu chodził i strzelił. Piękna sprawa. Taki nieduży. 47-8 cm, ale jest. Hurra! No to udało się Bolusia teraz już w końcu wyciągnąć. Nie spadł. Co prawda nie był duży, ale 46 cm jest liczone do zawodów. Mega frajda. Bardzo się cieszę. I bardzo dobrze. Super. <laughs> Po tej stracie tego kurczę dużego bolenia troszeczkę morale opadły, ale już są z powrotem na swoim miejscu, tam gdzie powinny być. Dobra, łowię dalej, jeszcze jest około pół godziny łowienia. Może jeszcze uda się coś dołowić, więc walczę, nie poddaję się, łowię dalej. No to ostatnie rzuty. Jeszcze 7 minut do 12:30 i na letko porzucam tutaj, jak nie wieje. Bo zerwałem dostępną cykadę. Dzisiaj w sumie 5 ich zerwałem, więc no, stówka w plecy. O, dzisiaj kurczę, zaczepy mnie nie oszczędzały.
No to ja kończę na dzisiaj łowienie. Ogólnie kilka rybek wpadło, więc nie ma co narzekać. Piękna ryba mi spadła. Podejrzewam, że to był gruby, duży boleń, ale niestety już się tego nie dowiem, bo poszedł przynętą z cykadką dokładnie. Nie wytrzymał po prostu fluorokarbon. Gdzieś był może przetarty. No szkoda, szkoda takiej ryby, bo naprawdę bym się cieszył z takiej ryby. No ale i tak się cieszę, bo udało coś się połowić. Więc co, niech moc będzie z nami z rybami. Cześć, hej, do następnego.